Marek Bartkowicz, Słodki kucharz. Czy wiecie, o czym czasami marzę? Że gdy dorosnę, będę kucharzem. By wam, gdy już wszyscy dorośniecie, dawać najlepsze potrawy w świecie. Mógłbym serwować wam na śniadanie omlety z jajek niespodzianek. Na obiad barszczyk na rodzynkach. Prawda, że już wam cieknie ślinka? Na drugie danie bardzo zdrowy kotlet z wafelków kakaowych. Zamiast ziemniaków pączki z lukrem, obficie posypane cukrem, sałatka z dropsów i lizaków, a wszystko dla poprawy smaku polane sosem wyborowym, czekoladowo-orzechowym. Zamiast kolacji po tym wszystkim krótka wizyta u dentysty. Cóż, może lepiej w takim razie, żeby kto inny był kucharzem. Dziękuję.